Eee. To co, idziemy?
Jezus Maria, było.
No wiesz, zawsze lubię zaczynać jakąś grubszą akcję z ziewem.
Mi nie chodzi o to, o ten komitet powitalny.
A.
Wydaje się być tutaj pusto.
No i jakby jakaś dziwna atmosfera tu jest.
No. Hmm.
Coś tutaj jest. Jakieś potwory? Nie, ale słyszałem, jest tutaj chyba... I... Na pe... O ja pierdolę. Jest ich tutaj chyba mega dużo. Kurwa, kolejne! W kolejce się ustawiły.
Skurwysyny.
Gdzie?
Normalnie jak w naszym sklepie kolejki.
A była jakaś w ogóle kiedyś kolejka w naszym sklepie?
Tak, kiedy ciebie jeszcze nie było.
Ale pan przecież dzień przede mną się pojawił.
O Jezu.
Ale pan mówił, że też się pojawił tam tak po prostu. A, no tak, pa pamiętam.
Ale
Menelo, pan sobie tego. Pan sobie, no, z kolegą robił melanżyk. Jezu, ile na dole ich jest.
te dwa tygodnie minęły jak jeden dzień.
O, no. W jak, jak jakimś serialu czy coś.
Ha, tak.
Ja, ja najbardziej chcę się dowiedzieć, gdzie jest Ściechu. I najlepiej też... O, mam nadzieję, że kiedyś wrócę do domu. I że panu, kiedy, że panu pokażę mój dom. A skąd pan pochodzi? O Jezu.
Mówiłem ci już.
No tak, ale... Wie pan. Gdzie pan jest?
To nie...
Właśnie maskę, bo ja zdjąłem, bo chciałem sobie splunąć. Dobra, to idziemy na dół, chodź pan.
Nie wiem, ja się trochę boję tam schodzić, może lepiej stąd wyjdziemy.
Na pewno.
Nie wiem, ty masz tylko Lugera.
Ale Luger to potężna broń. Nie wiem, czy pan wie, ale Hitler takiej miał. Takiego miał.
A, a, ła, o mój o.
A może po kolei będziemy wchodzić na różne piętra?
Ja dopiero spadłem.
Potrzeba po pomoc? Pomoc?
Nie, sam sobie poradziłem przez parę tygodni, to i teraz sobie dam.
<gasps> O Jezu. Ale o, o chuj chodzi z tymi robalami. Ale one są obrzydliwe. Jezu, ej, pan zobaczy, czy jest tutaj na piętro. O.
Nie wiem, o co z tym chodzi, ale wiem jedno. Lepiej nie wpaść tam na dół. Kurde, przy upadku rozwaliła mi się trochę maska.
To będzie straszne.
Może znajdziemy jakoś jeszcze.
Jezu, przeskoczyło tutaj. Ja pierdolę. Co to jest w ogóle? O kurwa, spadłem. I stąd wyjście? Jest, drabina, Jezu. Jezu, one tutaj są.
Dobra, chodź tu szybko.
Ale tutaj coś jest. Jeszcze. A, jakieś pierdolenie. Nic tutaj nie ma ciekawego. Możemy iść.
Uważaj, za tobą!
Jezu. To co, piętro niżej, pan teraz uważa przy tych, tych drabinach.
Uch. A, fuck.
Żyje. Co jest? Znowu. Co pana bije?
Co jest? Skąd to było?
O, to tam! Schowało się. Wynurzyło się, wynurzyło się z ziemi i pana atakowało. O Jezus Maria!
Jezus Maria.
Ale mi się prawie maska zepsuła.
Mi też by się przydała nowa.
Słyszałem jakieś... O ja pierdzielę.
Albo chociaż wolu.
<gasps> Co to ma być? Proszę pana!
Nie, ale znalazłem maskę.
Nie pan tutaj zobaczy.
Osłaniaj mnie.
Pan zobaczy tutaj. To jakieś eksperymenty tu były przeprowadzane.
Czekaj. O Jezu.
Kto to mógłby być?
Nie wiem. Nie wiem, ale lepiej stąd chodźmy.
Musimy się dowiedzieć coś o tym miejscu. Muszę zmienić tego. Filtr. Coś tu jest więcej? Weź zejść na dół.
Jest zejście na dół.
Słyszę, pod nami jest ich dużo. Pan uważa tam na dole.
O Jezu.
<gasps> A...
Znów to duże góry.
O, to jest najniższe piętro. Jakie duże gówno? O Jezu. Ale jest chyba... Jak to w ogóle tutaj przeprowadzono to duże gówno?
Nie wiem, ja myślę, że się przekopały czy coś. Niech łapie granata.
O, nie żyje. Tu jest jakieś duże pomieszczenie.
Tak. Nie, chodź, lepiej sprawdź.
Pan, pan to zobaczy!
Co?
Portal! Jakiś komputer!
Najpierw się zajmijmy tutaj tymi koleżkami na dole.
Dobra. Mam granata chyba. Mam granaty. O Jezu, obok! Granat.
Dobra, schodzę.
Rzucę. Nie, uważa pan, granat jest tam.
Co? Gdzie?
Rzucam w nie. O Jezu, się pojawiło przede mną tak jakby.
O! O!
Pan uważa!
O!
Sek- skaczę na pana! Muszę przeładować! Chyba pusto.
To dobrze, bo nie mam już amunicji. O Jezu.
To jest jakiś włas.
O.
Nie działa. Shit! Co się dzieje? Tam jest komputer. Chodźmy zobaczyć coś. Czy coś tam jest.
Masz może jakąś apteczkę?
Mam bandaże, proszę. Może co to, co to moje panu krwawienie.
O, dzięki.
Jezu, ale jeszcze tutaj coś jest.
O.
E, tam jest portal.
Okej, od razu lepiej.
Czekaj, są tu... Nie wyłączył ktoś komputera. Wygląda, jakby ktoś tutaj dopiero przy... Eee, napisałem tutaj wszystko, co wiem. Ale... La... To, to jest chyba napisane przez tą osobę, co wtedy spotkałem. Tak mi się wydaje. Bo... O, jest to jego zdjęcie chyba. Jest coś napisane, że... O Jezu! Posłuchaj. On jest odpowiedzialny za to, co się stało w Pine City.
Co? Jak to? Pokaż mi to.
No, przeczytaj sobie.
Mm, bla, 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 bla. Wszystko idzie zgodnie z planem. Jezu.
I on też jest odpowiedzialny za to, co się działo wtedy u mnie, jak byłem z moim bratem.
Wiesz co? Ten ktoś na pewno tutaj wróci.
Słucham.
Ja bym lepiej wskakiwał do portalu.
Czekaj, jest tutaj napisane. Jeszcze coś jest o portalach napisane. Udało mi się opanować portale. I jest jeszcze tylko jedna osoba, która tak umie. I on się nazywa Sycy, plik zastrzeżony. Nie mamy hasła. Jest tutaj może gdzieś napisane jakieś hasło, czy jakieś notatki? Nie, nie ma. Ale sycy, sycy. To prawie jak ściechu. Nie. Ale pamięta pan, że mówiłem, że spotkałem brata i tam był portal?
Tak, mówiłeś, tylko ich się schodzi tylko coraz więcej, a mi się kończy amunicja.
Jezu. On poszedł załatwić ściecha. Albo nie wiem kogo, ale sycy.
Do portalu, idź do portalu.
I ten portal
Ja mam pomysł, co z tym zrobimy. Niech to wybucha.
nie działa już chyba. Ale znowu tutaj wchodzimy?
Nie. Ech.
Naprawdę. Skoczył tam pan ze zastanowienia. A co jeżeli znowu? Nie, ja nie wierzę. Tu są w ogóle jacyś naukowcy i... Dobra. Może wreszcie trafię do domu.
A, jak dobrze być już w do... Zaraz. Gdzie są moje robaczki? Nie, nie. Cholera. Wszystko zniszczone. Ach, zaraz. Komputer. Nie. Zniszczyli go. Portal. Teraz to mnie dopiero wkurzyli. No cóż. Tutaj już nic po mnie.